Cześć, Tomek Kieszka, eFootball. Dziś roz-, rozpoczynamy cykl zabawy, cykl konkursów, który nazwaliśmy Strzel Bąka albo Zrób Bąka. Generalnie część z Was na pewno kojarzy już tę zabawę. Chodzi, chodzi o to, żeby zrobić dwadzieścia obrotów wokół piłki, a później, później oddać strzał. Z zasady gry opiszemy dokładnie w regulaminie konkursu, ale żeby było zabawnie, prezentacji dokona sam organizator. Zatem zapraszam do, do oglądania i śmiejcie się. Do zabawy potrzebna oczywiście komórka i jakakolwiek piłka. Jak widzicie, proste to nie jest. Powodzenia.